Witamy na otwarciu ofert w przetargu nieograniczonym na opracowanie miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego w miejscowościach Białkowice, Gazomia Nowa, Gazomia Stara, Moszczenica, Wola Moszczenicka. Zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia kwotę 225 705 zł brutto, w tym część pierwsza 30 750 zł brutto, część druga 91 020 zł brutto, część trzecia 36 285 zł brutto, część czwarta 36 900 zł brutto, część piąta 30 750 zł brutto. Oferta numer 1 została złożona w dniu 29.12.2020 roku o godzinie 8:45. Oferta numer 1 została złożona przez konsorcjum Tomasz Kuźniar, Piotr Szczepański, Tomasz Kuźniar, ulica Sowińskiego 41B/36, 60 284 Poznań, Piotr Szczepański, ulica Wierzbięcice 59/11, 61 547 Poznań. Nawiązując do ogłoszenia o zamówieniu publicznym w trybie przetargu nieograniczonego na zadanie opracowanie miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego w miejscowościach Białkowice, Gazomia Nowa, Gazomia Stara, Moszczenica, Wola Moszczenicka, oferujemy wykonanie zadania zgodnie z dobrą praktyką, wiedzą, obowiązującymi przepisami oraz należytą starannością za kwotę ryczałtową. Część pierwsza 9500 zł w kwocie brutto 9500 zł, VAT 0. Część druga w kwocie netto złotych 24 500 zł, w kwocie brutto 24 500 zł, VAT 0.
Część trzecia. W kwocie netto złotych 14 500, w kwocie brutto złotych 14 500, w tym podatek VAT 0. Część czwarta 9500 złotych netto, w kwocie brutto złotych 9500 złotych, VAT 0. Część piąta w kwocie netto złotych 9500, w kwocie brutto 9500, w tym VAT w wysokości 0. Powyższa cena obejmuje pełen zakres zamówienia określony w specyfikacji istotnych warunków zamówienia. Liczba zrealizowanych w ostatnich 3 lat przed dniem wszczęcia niniejszego postępowania miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego lub zmian miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego 22 sztuki. Okres rękojmi. Deklaruję udzielenie rękojmi na wykonaną usługę na okres 5 lat, 60 miesięcy. Termin płatności 30 dni od daty otrzymania faktury. I oferta jest podpisana. Oferta numer 2 wpłynęła w dniu 29.12.2020 roku o godzinie 10. Oferta numer 2 została złożona przez Koncept Pracownia Urbanistyczna Michał Chlebowski, ulica Hartowa 29/514 61-245 Poznań. Nawiązując do ogłoszenia o zamówieniu publicznym w trybie przetargu nieograniczonego na zadanie pod nazwą Opracowanie miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego w miejscowościach Białkowice, Gazomia Nowa, Gazomia Stara, Moszczenica, Wola Moszczenicka. Oferujemy wykonanie zadania zgodnie z dobrą praktyką, wiedzą, obowiązującymi przepisami oraz należytą starannością za kwotę ryczałtową. Część pierwsza.
15 500 zł netto, w kwocie brutto złotych 19 065 zł, w tym podatek VAT w wysokości 23%, to jest w kwocie 3565 zł. Część druga. W kwocie netto złotych 31 500 zł, w kwocie brutto złotych 38 745 zł, w tym podatek VAT w wysokości 23%, to jest w kwocie 7245 zł. Część trzecia w kwocie netto złotych 27 500 zł, w kwocie brutto 33 825 zł, w tym podatek VAT w wysokości 23%, to jest w kwocie 6325 zł. Część czwarta w kwocie netto 19 tysięcy złotych, w kwocie brutto 23 370 zł, w tym podatek VAT w wysokości 23%, to jest w kwocie 4370 zł. Część piąta w kwocie netto złotych 15 500, w kwocie brutto złotych 19 065 zł, w tym podatek VAT w wysokości 23%, to jest w kwocie 3565 zł. Liczba zrealizowanych w ostatnich 3 lat przed dniem wszczęcia niniejszego postępowania miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego lub zmian miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego 30 sztuk. Deklaruję udzielenie rękojmi na wykonaną usługę na okres 5 lat, to jest 60 miesięcy. Termin płatności 30 dni od daty otrzymania faktury. I oferta jest podpisana. Oferta numer 3 została złożona w dniu 29.12.2020 roku o godzinie 10.
Oferta numer 3 została złożona przez Instytut Rozwoju Miast i Regionów 03-728 Warszawa, ulica Targowa 45. Nawiązując do ogłoszenia o zamówieniu publicznym w trybie przetargu nieograniczonego na zadanie pod nazwą Opracowanie miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego w miejscowościach Białkowice, Gazomia Nowa, Gazomia Stara, Moszczenica, Wola Moszczenicka. Oferujemy wykonanie zadania zgodnie z dobrą praktyką, wiedzą, obowiązującymi przepisami oraz należytą starannością za kwotę ryczałtową. Część pierwsza. W kwocie netto złotych 22 500, w kwocie brutto złotych 27 675, w tym podatek VAT w wysokości 23%, to jest w kwocie 5175 zł. Część druga. W kwocie netto 47 500 zł, w kwocie brutto 58 425 zł, w tym podatek VAT w wysokości 23%, to jest w kwocie 10 925 zł. Część trzecia. W kwocie netto 36 500 zł, w kwocie brutto 44 895 zł, w tym podatek VAT w wysokości 23%, to jest w kwocie 8395 zł. Część czwarta. W kwocie netto 29 tysięcy złotych, w kwocie brutto 35 670 zł, w tym podatek VAT w wysokości 23%, to jest w kwocie 6670 zł. Część piąta. W kwocie netto 22 500 zł, w kwocie brutto 27 675 zł, w tym podatek VAT w wysokości 23%, to jest w kwocie 5175 zł. Liczba zrealizowanych w ciągu ostatnich 3 lat przed dniem wszczęcia niniejszego postępowania miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego lub zmian miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego 20 sztuk. Liczba zrealizowanych w ostatnich 3 lat przed dniem wszczęcia niniejszego postępowania, a jeżeli okres prowadzenia jest krótszy, to w tym okresie studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego lub zmian studium uwarunkowań kierunków zagospodarowania przestrzennego 6 sztuk. Deklaruję udzielenie rękojmi na wykonaną usługę na okres 36 miesięcy. Termin płatności 30 dni od daty otrzymania faktury.
I oferta jest podpisana. Oferta numer 4 została złożona w dniu 29.12.2020 roku o godzinie 10:02. Oferta numer 4 została złożona przez WMW Projekt Spółka Cywilna, Danuta Mirowska-Walas, Dariusz Walas, 90-006 Łódź, ulica Piotrkowska 116, mieszkania 49. Nawiązując do ogłoszenia o zamówieniu publicznym w trybie przetargu nieograniczonego na zadanie pod nazwą Opracowanie miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego w miejscowościach Białkowice, Gazomia Nowa, Gazomia Stara, Moszczenica, Wola Moszczenicka oferujemy wykonanie zadania zgodnie z dobrą praktyką, wiedzą, obowiązującymi przepisami oraz należytą starannością za kwotę ryczałtową. Część pierwsza. 24 w kwocie netto 24 tysiące złotych, w kwocie brutto 29 766 złotych, w tym podatek VAT w wysokości 23%, to jest w kwocie 5566 złotych. Część druga w kwocie netto 47 900 złotych, w kwocie brutto 58 917 złotych, w tym podatek VAT w wysokości 23%, to jest w kwocie 11 017 złotych. Część trzecia w kwocie netto złotych 37 700, w kwocie brutto 46 371 zł, w tym podatek VAT w wysokości 23%, to jest w kwocie 8671 zł. Część czwarta w kwocie netto 31 900 zł, w kwocie brutto 39 237 zł, w tym podatek VAT w wysokości 23%, to jest w kwocie 7337 zł.
Część piąta w kwocie netto złotych 26 200, w kwocie brutto złotych 32 226 zł, w tym podatek VAT w wysokości 23%, to jest w kwocie 6026 zł. Liczba zrealizowanych w ciągu ostatnich 3 lat przed dniem wszczęcia niniejszego postępowania, a jeżeli okres prowadzenia działalności jest krótszy, miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego lub zmian miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego 8 sztuk. Deklaruję udzielenie rękojmi na wykonaną usługę na okres 5 lat. Termin płatności 30 dni od daty otrzymania faktury. Oferujemy wykonanie wyżej wymienionego zadania zgodnie ze specyfikacją istotnych warunków zamówienia oraz posiadaną wiedzą. Część pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta w terminie 12 miesięcy od daty podpisania umowy. Oferta jest podpisana. Jeszcze tutaj przeczytam wcześniejsze oferty, bo nie było przeczytany termin. I jest tak, oferta numer 3. Oferuje wykonanie wyżej wymienionego zamówienia zgodnie ze specyfikacją istotnych warunków zamówienia oraz posiadaną wiedzą. Część pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta w terminie 12 miesięcy od daty podpisania umowy. Oferta numer 2. Oferuje wykonanie wyżej wymienionego zamówienia zgodnie ze specyfikacją istotnych warunków zamówienia oraz posiadaną wiedzą w terminie część pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta w terminie 12 miesięcy od daty podpisania umowy. I oferta numer 1. Oferujemy wykonanie wyżej wymienionego zamówienia zgodnie ze specyfikacją istotnych warunków zamówienia oraz posiadaną wiedzą. Część pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta w terminie 12 miesięcy od daty podpisania umowy. Oferta numer 5 wpłynęła w dniu 29.12.2020 roku. Oferta numer 5 została złożona przez Fifere Łukasz Nitecki, 97 500 Radomsko, ulica Sanicka 145.
Pierwsza część 10 500 zł w kwocie netto, w kwocie brutto. W kwocie netto to będzie 19 500 zł, w kwocie brutto 23 985, w tym podatek VAT w wysokości 23%, to jest w kwocie 4485 zł. Część druga, trzecia nie dotyczy. Część czwarta w kwocie netto 21 500, w kwocie brutto 26 445 zł, w tym podatek VAT w wysokości 23%, to jest w kwocie 4945 zł. Część piąta w kwocie netto 20 500 zł, w kwocie brutto 25 215 zł, w tym podatek VAT w wysokości 23%, to jest w kwocie 4715 zł. Liczba zrealizowanych w ciągu ostatnich 3 lat przed dniem wszczęcia niniejszego postępowania miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego lub zmian miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego 3 sztuki. Deklaruję udzielenie rękojmi na wykonaną usługę na okres chyba piątka, nie? 5 lat. Termin płatności 30 dni od daty otrzymania faktury. Oferujemy wykonanie wyżej wymienionego zamówienia zgodnie ze specyfikacją istotnych warunków zamówienia oraz posiadaną wiedzą. Część pierwsza, czwarta, piąta w terminie 12 miesięcy od daty podpisania umowy. Oferta jest podpisana. Oferta numer 6 wpłynęła w dniu 29.12.2020 roku. Oferta numer 6 została złożona przez Neopolis, Michał Mandziuk, Aleja Wolności 4/4, 67 200 Głogów. Nawiązując do ogłoszenia o zamówieniu publicznym w trybie przetargu nieograniczonego na zadanie pod nazwą Opracowanie miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego w miejscowościach Białkowice, Gazomia Nowa, Gazomia Stara, Moszczenica, Wola Moszczenicka. Oferujemy wykonanie zadania zgodnie z dobrą praktyką, wiedzą, obowiązującymi przepisami oraz należytą starannością za kwotę ryczałtową. Część pierwsza w kwocie netto 41 tysięcy złotych, w kwocie brutto 50 430 zł, w tym podatek VAT w wysokości 23%, to jest w kwocie 9430 zł. Część druga w kwocie netto 57 tysięcy złotych, w kwocie brutto 70 110 zł, w tym podatek VAT w wysokości 23%, to jest w kwocie 13 110 zł. Część trzecia w kwocie netto złotych 42 tysiące, w kwocie brutto 51 660 zł, w tym podatek VAT w wysokości 23%, to jest w kwocie 9660 zł. Część czwarta 41 tysięcy złotych netto, w kwocie brutto 50 430 zł, w tym podatek VAT w wysokości 23%, to jest w kwocie 9430 zł. Część piąta w kwocie netto 41 500, w kwocie brutto 51 045 zł, w tym podatek VAT w wysokości 23%, to jest w kwocie 9545 zł. Liczba zrealizowanych w ciągu ostatnich 3 lat przed dniem wszczęcia niniejszego postępowania miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego lub zmian miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego 5 sztuk. Deklaruję udzielenie rękojmi na wykonaną usługę na okres 5 lat. Oferujemy wykonanie wyżej wymienionego zamówienia zgodnie ze specyfikacją istotnych warunków zamówienia oraz posiadaną wiedzą. Część pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta w terminie 12 miesięcy od daty podpisania umowy. Termin płatności 30 dni od daty otrzymania faktury. I oferta jest podpisana. Oferta numer 7 wpłynęła w dniu 30.12.2020 roku o godzinie 9:38.
Oferta numer 7 została złożona przez Pracownia Planowania Przestrzennego Teresa Brzozowska, 93 120 Łódź, ulica Przybyszewskiego 176/178. Nawiązując do ogłoszenia o zamówieniu publicznym w trybie przetargu nieograniczonego na zadanie pod nazwą Opracowanie miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego w miejscowościach Białkowice, Gazomia Nowa, Gazomia Stara, Moszczenica, Wola Moszczenicka. Oferujemy wykonanie zadania zgodnie z dobrą praktyką, wiedzą, obowiązującymi przepisami oraz należytą starannością za kwotę ryczałtową. Część pierwsza w kwocie netto 18 tysięcy złotych, w kwocie brutto 22 140 zł, w tym podatek VAT w wysokości 23%, to jest w kwocie 4140 zł. Część druga w kwocie netto 52 tysiące złotych, w kwocie brutto 63 960 zł, w tym podatek VAT w wysokości 23%, to jest w kwocie 11 960 zł. Część trzecia w kwocie netto 36 tysięcy złotych, w kwocie brutto 44 280 zł, w tym podatek VAT w wysokości 23%, to jest w kwocie 8280 zł. Część czwarta w kwocie netto 30 tysięcy złotych, w kwocie brutto 36 900 zł, w tym podatek VAT w wysokości 23%, to jest w kwocie 6900 zł. Część piąta w kwocie netto 26 tysięcy złotych, w kwocie brutto 31 980 zł, w tym podatek VAT w wysokości 23%, to jest w kwocie 5980 zł. Liczba zrealizowanych w ciągu ostatnich 3 lat przed dniem wszczęcia niniejszego postępowania miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego lub zmian miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego 8 sztuk. Deklaruję udzielenie rękojmi na wykonaną usługę na okres 5 lat, to jest 60 miesięcy. Termin płatności 30 dni od daty otrzymania faktury. Oferujemy wykonanie wyżej wymienionego zamówienia zgodnie ze specyfikacją istotnych warunków zamówienia oraz posiadaną wiedzą. Część pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta w terminie 12 miesięcy od daty podpisania umowy. I oferta jest podpisana. Na tym kończymy otwarcie ofert. Będziemy informować o dalszych wynikach pisemnie.